Banking eXcellence to rozwiązanie adresujące wszystkie największe wyzwania, jeżeli chodzi o przetwarzanie płatności, o um, automatyzację i wykorzystanie dwudziestego, technologii dwudziestego pierwszego wieku, takie jak web serwisy. Bo Banking eXcellence powstało z praktycznej wiedzy, z wiedzy, która czy ja, czy osoby, które je tworzyły, pracowały również w działach księgowości i w firmach, gdzie zajmowaliśmy się płatnościami, zanim staliśmy się konsultantami S A P i zaczęliśmy pracować z tym systemem. W momencie, w którym rozpoczęliśmy naszą karierę, zauważyliśmy dosyć duży problem, czy może wyzwanie, jeżeli chodzi o przetwarzanie płatności w S A P-ie, dlatego że było ono dosyć uproszczone w stosunku do tego, co oferuje dzisiaj technologia. Czyli Banking eXcellence skupia się przede wszystkim na ułatwieniu pracy i zapobiegnięciu powstawania zatorów płatniczych związanych z długim procesowaniem płatności i odgadywaniem, za co płacę, dlaczego płacę, kto to autoryzuje, jak i również drugostronnie zwiększa możliwości sprzedaży poprzez to, że pozwala wykorzystać technologię wgrania wyciągów śróddziennych i ich automatycznego rozksięgowania, co wpływa u praktycznie wszystkich naszych klientów, którzy nawet wcześniej z tego nie korzystali, z takiej funkcjonalności, wpływa na zwiększenie sprzedaży poprzez po prostu szybszą aktualizację limitów kupieckich, poprzez szybszą informację dotyczącą gotówki, którą mamy na stanie i w ten sposób szybszą reakcję i również zwiększoną sprzedaż. Tych elementów Banking eXcellence jest kilka. Nie jest to tylko wyciąg bankowy, nie jest to tylko oczywiście obsługa płatności. Składają się na nie i kokpit płatności, i kokpit wyciągów, o którym opowiem później.